Technopolo, wyjście smoka, lewy, prawy, później skopa.
Ty, zobacz, widzisz? To jest cztero ten, yy, czteroskibowe. I zobacz, jakie ma kurwa wzmocnienie.
Widocznie potrzeba, nie? Takiego koła.
No ale ty zobacz, jakie masywne tu jest wszystko. Ale zobacz, jaki masywny. Ile? Idziemy zobaczyć, ile on waży. Masa tysiąc pięćset... tysiąc pięćset kilo? No, chodź, zobaczymy koło w Unii. A co, obrotnica sto dziesięć. Ale tutaj? Co tu może najszybciej pęknąć? <laughs>
Ty, uda ty udajesz, że się znasz, czy co?
Weź. Idź w pizdu. To, to wszystko trzeba, wiesz, to wszystko trzeba w pracy zobaczyć, jak to działa.
Oho, kurwa, kogo ja widzę? Największy youtuberowiec.
No a jak?
Co słychać? Ty, ja tam nieraz do ciebie pisałem zachodniopomorskiego, pamiętasz? Zachodniopomorskiego. O, bieszczadzkie?
I co tam? <laughs> Y, opinię o Maseju, wypowiedz się coś na temat Maseju, no?
Ja?
Masz.
Zły nie jest, ale do Fendta jeszcze daleko.
O, masz. Już powiedział? Fendt, kurwa, najlepszy jest traktor na świecie.
Dokładnie. Jeszcze John Deere ewentualnie tylko.
O, masz. Nie. A ten Belarus.
Hmm?
Belarus.
Takim masom zostawię do jeżdżenia jak ty, wiesz?
Bo nikt nie potrafi takimi sprzętami jeździć. Po, przyznaj mi to.
No ale przyznam ci, że to jest inny stan umysłu. No przyznam.
No właśnie, no.
No.
Debil Fendtem nie pojedzie, tak?
Dokładnie.
A Belarusem? Każdy? Ni chuja, bo tam biegów nie znajdziesz nim. Jaki wbijesz, taki jedziesz.
A pamiętasz, jak Pronarem jeździłem, że mówiłeś, kurwa, nie znajdzie wstecznego.
No jak nie? No nie, no. No i jajko z tyłu znalazłeś. <laughs>
<laughs> Kurwa.
A nie ma pięcioskibowych? Ty, taka sama obrotnica jest. W czwórce. Ty, no zobacz, jak to zrobione. Ja pierdolę. Aż niemożliwe.
Tak wygląda spaw wyjeżdżający z tego.
Tak cienko? A zobaczymy tu.
Ale zobacz, jak na bolcach oszczędzałem. U ciebie jeszcze było do końca chyba, nie?
Chyba tak. Ale zobacz, tu już jest... A nie, tak samo. Nie?
No to samo.
Ale patrz, kółko już, yy, kółko już zmienili.
Szersze dali.
Szersze i całkiem tu inaczej jest, zobacz. Kurwa mać. Ty, no w każdym teraz widzę inaczej jest porobione. A zobacz, tu już całkiem inaczej.
Ja pierdolę. Kawał pługa. Całkiem inaczej to już jest wszystko porobione. Kółko to już całkiem inaczej jest zrobione. Widać, że były problemy z tym kółkiem. I chyba rozwiązali wreszcie temat tego. A na jakiej to zasadzie działa? Trzeba było w pracy zobaczyć. Ale już kółko szerokie. A tutaj? Tu też już całkiem inaczej jest zrobione. Ale widzę, że tu jest dużo jest pozmienianych rzeczy. Na przykład patrz, blokowanie koła, yy, tego obrotu do transportu.
Dowożenia. Sprytne, nie?
No, tego nie ma. Widzę, ale tutaj to samo jest zrobione. To, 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 to mi się nie podoba. Bo to na pewno będzie pękać. Ale zobacz. Widzisz? Zobacz. W ogóle nie jest wsadzone nawet.
Bo wiesz, pewnie pokazane jaka grubości rama.
Tak, tak, no, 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 no. Mhm.
No tego pewnie nie wsadzone.
Ale koła to kurwa już sprytnie myślę, że zrobili.
No lepiej bynajmniej.
No pewnie, że lepiej.
Jak to jest zrobione? Mhm. A, bo to się trzyma tylko tutaj, tylko na kulach.
A tu na kulach jest.
A tamto główne trzyma, tutaj o. Tu jest śruba. Tu trzyma środek ten, ten pręt trzyma.
No, no.
I to może w górę lub w dół uciec.
No, a to ta, tam tylko ciągnie tamto.
Mhm. A to się tylko wyprostuje. Teraz się wyprostuje. Aha. Wow.
Nie wiem, ale dalej mi, ale dalej mi się to nie podoba, bo tu strasznie kurwa jest.
Ale oni są sprytni. To to mu wyrwie. Urwi. Zobacz, od, od, od nowości to ma tutaj takie ono, nie? Takie kurwa...
No tak, no to...
Za duże takie luzy. To ma właśnie bicie tutaj cały czas.
Nie wiem.
Gdyby to było sztywno, może to może by to nie wybijało, może dłużej by wytrzymało. Tym bardziej, że taki spaw... To jest to czwórki, ale taki sam spaw u ciebie do piątki położony, taki samej długości.
A czego tu nie dać na przykład kurwa nakładki jakieś o tako?
Sztaby. Czego tego nie zamknąć? Znaczy nie wiem, czy to coś dało.
Nie wiem, śmieszne to jest w ogóle zrobić.
Ja bym po prostu to wyprowadził wyżej. A nie można wyżej wyprowadzić. Nie można. Bym to wyprowadził wyżej i zrobił to z dwóch stron, żeby to było na wylot trzymało.
Już też widać dużo zmian jest, dużo zmian jest z tego co ja widzę.
Czyli nie ma co się śpieszyć z kupnem, trzeba jeszcze poczekać po prostu.
Aż może kurwa dojdę do ładu. I rączki dały już plastikowe na te.
Mówię, standardy nowe. Coś więcej kosztuje.
No i to się kręci jeszcze. Przecież kogo? Mnie? Już zaraz.
Zobacz, patrz.
Jesteś w końcu na agromaszu, a miałeś być jutro, kurwa, dzisiaj Taleks miał być twój.
Byłem!
Był.
Piotr! Chodź!
<laughs>
Zobacz, widzisz? Widziałeś? Patrz, patrz, patrz jak to ten dołku wskoczy.
No to chłopaki! Zdjęcie sobie jebniemy. Człowieku, ja kurwa, ja, jak ja patrzę na ciebie w internetach, to ty masz... Belarusa pewnie robiłeś, a nie, sprzedałeś. Cześć Piotr.
Gdzie ja sprzedałem? Mam. Pro, Pronar mi, nie, Belarus mi jeszcze został, Pronara sprzedałem.
Masz jeszcze? Byłeś na Aleksie, no jak tam?
No trochę kurwa zjebałem ich.
Zjebałeś ich, a dzisiaj jak masz?
Be, będzie na film.
Tak?
Pamiętają Marcina.
Fajna ta ten.
Niestety.
Ale ten filmik wykasowałeś, jak go pamiętam, kurwa.
A ja go nie oglądałem.
Piotr, no to jak to się stało, kurwa?
To za szybko usunął.
A ty, Piotr, masz brata jeszcze chyba jakiegoś, nie? Dlaczego tak zapierdalasz szybko tym pługiem ponad osiem kilometrów na godzinę?
O masz.
I co? <laughs>
A bo słyszał teraz jak gadaliśmy, no.
Nie, wcześniej, kurwa, już patrzyłem.
Każdy widzi, że ten pług nie może tak latać.
To tam niedaleko ko... Chodź, chodź, Krzysiek, chodź!
O, Krzychu z tego.
No no i...
Znasz typa? No to my razem, nie? Poznajesz typa?
Gdzie ja tam poznaję?
Case Puma Lubelskie. A tu jest...
Eee, nie znamy się osobiście,
Od Aleksa.
Majster, siema!
ale, ale już się znamy. Już się znamy.
Już się znamy.
O, Giagro masz, chłopaki.
A...
Siema!
Siema.
To nie?
I co tam? Case najlepszy, nie?
Bieszczadzkie, ej.
Ja nie narzekam.
Ja też nie.
Co?
Były coś, były, były, jo.
Ty, a, a ty tą dwunastkę ściągłeś już czy nie od Mateusza?
A to nie, to nie gra o plon.
Coś ci się pomyliło. A to będzie dobre, kurwa.
Ej, który, ej, ale który ty jesteś? Mów szczerze.
Ja jestem Graoplon.
Case Puma Lubelskie.
Nie, a pu... nie, kurwa, sorry.
To żeś... No, obraziłeś mnie w tej chwili.
Nie, sorry.
Obraź, tak, teraz się obraził, to fakt.
Nie,
Co nie?
Masz za małą rozpoznawalność.
ale mi nie o to chodziło.
Tak.
Vogelschrot dobrze orze.
Co?
Vogelschrot.
W ogóle co?
Eee, to mój Vogelschrot.
<laughs>
Kur... Vogelschrot. Pozdrowimy.
O, właśnie, chciałem ci zawsze to powiedzieć na żywo. Za szybko motowidła.
<laughs>
Dawaj.
Ja mogę zostać.
Bluzy już ma?
Nie ma jeszcze, ale tutaj jest porażka, no całkiem kurwa porażka. Na jednym... O, ej, tam kurwa.
No właśnie, no bo na takim pługu to właśnie powinno być to tak zrobione, moim zdaniem.
Czekaj, jaka to jest waga? Dwie tony.
Dwie tony. Swoje waży, ale jest dosyć duża rama, bo to jest sto czterdzieści na sto czterdzieści rama, osiem
Ale to masz sprężynowe.
No i zabezpieczenie, no nie?
milimetrów gruba ścianka, dziewięć resorów jest, no.
No ale tak chodzę właśnie po pługach i patrzę, kurwa.
Ale tylko na razie w Agromaszu znaleźliśmy.
W Agromaszu tylko jest tak zrobione, bo w innym, kurwa, za... podwójne jest ten zabezpieczenie.
Tam jest z jednej strony trzymana i wyrywa się ciągle, nie?
No, no, wyrywa się. Tak jak tutaj, o, tak jak tutaj jest zrobione. Można? Można? Na śrubce?
Można zrobić?
Elegancko?
Można zrobić?
Patrz na flaszkę.
No flaszkę.
No tak, tak, na trasie, żeby nigdy nie zabrakło.
Kurwa szmać, ja pierdolę.
I piątka.
I piątka, normalnie, no. A zobaczymy w czwórce.
Chodź na czwórkę. Ty, zobacz.
To już masz odlane.
Odlane.
Odlew jest. W czwórce. Oj, to trójka. Mała.
Ale śmiech, co?
Lepiej zrobili mały niż...
Ja pierdolę.
A może to jest mniej wytrzymałe?
A tam?
To jest może dospawane po prostu na równo. Jest elegancko zrobione.
Zobacz, widziałeś?
To, o czym wczoraj mówiłem wszystko. Wszystko to, o czym wczoraj mówiłem, tylko wczoraj bateria padła, żeby pokazać. I co?
Ale to masywne.
No ale tu jest, zobacz, no to grube.
Jakie potężne.
Odlew.
Nie ma szans pierdolnąć. No bo oni popatrzyli, że tak każdy ma, no to oni tak zrobili, tylko że pospawali sobie.
A co to jest?
No i też piątka, kurde.
A zegar.
Normalnie każda piątkę, kurde, robi i robi do na mocno. Tam gówno. Jaka ta? Zobacz.
No obrotnica, albo to zwałem.
Obrotnica sporo. O!
Co? Suszarka?
No takim czymś bym wysuszył. O takie coś mi trzeba. Co to jest?
Bo to jest punktowy osuszacz ziarna i zbóż.
No właśnie. To tak jak ja wymyśliłem, tylko że, znaczy chciałem zrobić. Tylko że mi siatki zabrakło.
I świdru.
I widzisz, tutaj jest też tak. Gdybyśmy zrobili tak jak tato mówił, czyli do dmuchawy wstawić te rury, to byśmy wysuszyli tak jak ja robiłem. Tylko że widzisz, tu nie bierze do dmuchawa bezpośrednio, nie dmucha ogniem, tylko bierze też zimne.
No.
Czyli mieliśmy rację, tylko nie mieliśmy sprzętu.